Ostatnia kontrola firm cateringowej, czyli żywności dostarczonej konsumentowi w formie cateringu, była przeprowadzona w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Kontrolą objęto dwadzieścia sześć podmiotów, w których s-, e, skontrolowano dziewięćdziesiąt dwie partie. No niestety wyniki nie są, nie napawają optymizmem, bo prawie osiemdziesiąt procent było, e, niewo-, e, zakwestionowanych. E, zarówno jeżeli chodzi o parametry fizykochemiczne typu zastępowanie produktów, e, e, innymi surowcami, co można powiedzieć, że to jest i błąd, e, parametru fizykochemicznego, bo jeżeli co-, ktoś deklaruje, że dany posiłek jest, e, wołowy, my mamy taką możliwość, żeby sprawdzić, e, laboratoryjnie, czy jest to wołowe, no i okazuje się, że no niestety tam jest jeszcze dodatek, e, drobiu, albo w ogóle tej wołowiny nie ma, e, albo ktoś, e, deklaruje, że jest, e, pizza z fetą, czy jakaś sałatka z fetą na przykład. E, tam fety nie ma, bo sprawdzamy też oczywiście surowce, jakie są, e, używane. No to jest już, bym powiedziała, prawidłowość, której, nieprawidłowość, którą stwierdzamy na potrze-, na podstawie, mm, oględzin, na podstawie dokumentacji, e, na podstawie, no, tego, co w danym, e, miejscu jest dostępne, czyli na podstawie tak naprawdę kontroli surowca też. Dzielimy te wyniki na trzy takie grupy, czyli nieprawidłowości, które stwierdzono, e, odnośnie cech organoleptycznych, to było dziesięć procent, czyli powiedzmy smak, zapach, konsystencja nie, niezgodne z tym, co było zadeklarowane. Jeżeli chodzi o parametry fizykochemiczne, to było trzydzieści procent. Natomiast jeżeli, e, chodzi już o znakowanie, to było prawie siedemdziesiąt, osiemdziesiąt procent. Więc tu już, e, najwięcej nieprawidłowości było właśnie, e, w, e, e, dotyczyło znakowania. Przepisy wprost mówią, że konsument przed dokonaniem, e, zakupu musi znać właśnie, e, na, naz-, musi dostać informację, e, odnośnie nazwy, odnośnie wagi, odnośnie składu. Natomiast informacje typu, e, data przydatności, czy to można ogólnie powiedzieć okres przydatności, musi dostać w momencie zakupu, czyli wszelkie informacje konsument musi, e, uzyskać, e, decydując się oczywiście na taki zakup.